Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, rozpoczyna się nowy rok szkolny. Komu smutno, niech rękę podniesie do góry. <laughs> Mnie też. Słuchajcie, ale to nie znaczy, że jest smutno, no bo wiadomo, ale to nie znaczy, że jest źle. Oczywiście, kochani, nowy rok szkolny, nowe wyzwania, nowe obowiązki, mnóstwo ważnych spraw przed nami, ale to nie znaczy, że jest powód do smutku. Oczywiście żegnamy wakacje, żegnamy czas luzu, oderwania od codziennej rutyny. Na pewno jest trochę smutno i przykro z tego powodu, ale słuchajcie, za 10 miesięcy znowu będą wakacje i znowu będziemy cieszyć się swobodą i oderwaniem od codzienności. Kochani, nowy rok szkolny, co nam przyniesie? Trudno powiedzieć, ja tego też nie wiem, ale mam nadzieję, że będzie to rok pełen radości, zadowolenia, uśmiechu, że będzie to rok, który przyniesie Wam mnóstwo satysfakcji ze zdobytej wiedzy, z osiągnięć, które przed Wami, bo tak naprawdę cały świat stoi przed Wami otworem. Życzę Wam powodzenia i dużo zadowolenia. A wszystkim pierwszoklasistom, którzy jutro po raz pierwszy przekroczą progi szkoły, życzę powodzenia i życzę uśmiechu na buzi, żeby nie było ani przez moment smuteczków, jakichś łez w oczach, w żadnym wypadku. Słuchajcie, ma być miło i sympatycznie. Rodzicom i nauczycielom życzę, żeby ten rok był rokiem rozmowy, konstruktywnego spotkania, rodzice, nauczyciele, żebyście, drodzy Państwo, potrafili się ze sobą dogadywać, bo tak naprawdę wspólnym naszym celem, nas jako rodziców i nas jako nauczycieli, tak, bo ja jestem i po jednej, i po drugiej stronie, wspólnym naszym celem jest dobro dziecka. Dobro dziecka, szczęście dziecka, zadowolenie, o właśnie taki radosny śmiech, który pewnie teraz słyszycie też w oddali. To jest właśnie nasz główny cel, do którego dążymy. Chcemy, żeby dzieci były mądre, żeby były samodzielne, żeby sobie doskonale radziły w różnych sytuacjach, ale też chcemy, żeby przede wszystkim to wszystko dążyło do tego, żeby nasze dzieci były szczęśliwe i kiedyś tam docelowo mogły powiedzieć, że ich dzieciństwo, ich życie było radosne. To jest nasz wspólny cel, więc kroczymy razem po wspólnej drodze, nie przeciągamy liny, tylko idziemy wspólnie razem, dążąc do tego jednego celu, do szczęścia naszych dzieci, do tego, by były mądre, rozsądne, by potrafiły podejmować decyzje. Życzę nam wszystkim, którzy wkraczają w ten nowy rok szkolny, dużo uśmiechu, dużo pozytywnego myślenia, dużej radości i do zobaczenia w szkole. Cześć, trzymajcie się!